Spotkanie Gamer Legion kontra Gun5 w ramach turnieju oczywiście CCT. Faza playoffów. Wiemy, że jest to... O, czekajcie, bo ja mam double dźwięk aktualnie prawdopodobnie. Dobra, powinno być git. No i jest jechanka. To jest Neri atakowany przez ekipę Gamer Legion, <laughs> ale Volt tutaj się średnio odnalazł tym burstem, że tak to powiem. Teraz jeszcze ogólnie widzę, że Jadka jest na bombsite'ach, no ale to Easy oraz Ksielo zdobywają eliminację i zostaje sam Dzik, sam snax. Wiem mniej więcej, gdzie jest ten pierwszy przeciwnik. O. Czy będzie Hedzior? O, jest Hedzior! Snaxiu teraz 1 na 2 już aktualnie tylko i wyłącznie. Od których jeden drzwi, a drugi jest typowo silosowy player, nie? Jednak snax podchodzi, Janusz próbuje, ale Finiga. Na razie snax z pierwszą bombą. Na easy. No. Mega rozważnie stara się zagrać tutaj drużyna Terro. No i zobaczmy, snax już z drugą bombą. No ale Finigan w sumie robi nagle 3 trafienia, tak w sumie z niczego, nie? Mniej więcej antyterrorysta. No i właśnie, teraz pojawia się eliminacja i mamy 1 na 1. Teneri versus Volt. Volt, mam wrażenie, wie, że to Heavenowy został przy życiu. Ale niestety. Ale tutaj Ruran... Oj, oj, oj. Dobra, Flamus z dwoma odpowiedziami. Jest nadzieja w tej rundzie. Dodatkowo też snax ma w sumie swoją pozycję, czyli gdzieś tam w ogóle na całkowicie innym miejscu na mapie. Dobra robota zrobiona, nie? Taki Settler na przykład ma stówkę aktualnie na swoim koncie, ale no dostaje bombę od Slenda. No i jak widzimy, Flamus kończy. To
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skins z kodem Matheo i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo codziennie możesz odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem Matheo, link w opisie.
z tego co widzę, no Slend już powolutku sobie podchodzi, natomiast Teneri na rampie z dwoma eliminacjami. W takiej rundzie powalczyć. Aktualnie mamy przejście, no ale teraz Selter. Bardzo ładna eliminacja. No i jak widać, nie tylko jeden frag wpadnie na jego konto. Gun5 po raz kolejny.
Dobra, Snax, zobaczcie, jak tutaj ora sobie przeciwnikami na outside. Ładnie zdobyta eliminacja jednocześnie. Zostało nam kilku zawodników. Oj, teraz. Jakby ten timing zadziałał dla Snaxa, gdyby on się tylko odwrócił, to miałby fraga, bo gościu robił swapa broni, takiego, no może nie swapa, ale no wiecie, pewnie mu się Q nacisło po prostu. Na tej zasadzie, a teraz Finnegan z wyjściem, z eliminacją, Flames odpowiada i mamy 1 na 2. Easy versus Flames Volt. Ale tutaj w zasadzie taka sytuacja zwrotna. Jedni wchodzą na plecy drugim. No i ostatecznie teraz. O! Easy! Ale teraz wyciągnął eliminację. Paka jest defowana i nagle okazuje się, że zespół drużyny Terro przegrywa taką wymianę. Easy wygrywa klacza. Ja bym chciał taki teamek, gdzieś widziany był on na Twitterze. Czyli był tam Hades, Kay chyba, Ralen, SNX chyba tam był jeszcze jako Eagle i Dycha, tak? Jako piąty. Szczerze wydaje mi się, że to by mogło ogólnie wyjść fajnie, nie? Ja bym się nabrał na taki team, w sensie uwierzyłbym w to, że jest potencjał, nie? Pytanie, jakby się to zakończyło, nie? To swoją drogą, ale jakby tak na papierze to wyglądałoby bardzo fajnie, nie? Aktualnie Slend Andu to z Kylarem, no Kylar jest na bank w takiej kwocie do wykupu, że nikogo by nie było stać, nie? A reszta to są powiedzmy agenci do wzięcia. Ty właśnie, czaty, bo mam deala. Czy ktoś z was... Albo dobra, po rundzie. 3 versus 2. No i mamy podejście. <laughs> Och, teraz Teneri strzelił jak z armaty. Coś tutaj ten aim u Slenda nie siedzi aktualnie. No aż w końcu Ksielo to wszystko kończy. No trzeba, bo tu teraz dymy, Volt. O, Flamus wyjechał na pełnej. Slend też, jak widać, z eliminacją. No. Szkoda, że Andu nie trafił, bo mielibyśmy w sumie sytuację bardzo korzystną, tak? No Slend bez Fira. Ale jakby troszkę szybciej, chociaż tak wyszło całkiem spoko. No ale Finnegan zostaje sam, on w okolicy, jak widać, góry, od okolicy całego Heavena. Jezu, ten Palach to ty... No Palach to nie siadł za dobrze temu ziomowi, nie? Ale to dla nas dobrze, bo zostaje dzięki temu wygrana runda przez Gamer Legion.
Dobra, mamy dojazd tutaj, jak widać, od Flamusa oraz od Snaxa. No i zobaczmy. Pach. Wow, ale teraz Flamus tutaj wyczarował nam dwie eliminacje, ładnie. Indywidualnie tutaj na outside. Piękny plan od niego. Było bardzo blisko w ogóle trzeciej eliminacji. Chłop tam na 50 HP ledwo przetrwał, ale no już nasz dzik polski skraca sobie pozycję taką, jak gdyby nigdy nic. No i popatrzmy, no Snax, czy będzie jakaś kosa? Nie no, ale będzie pewna eliminacja na Selterze, więc jakby ten zawodnik, który dosyć dobrze sobie w tym meczu radzi. Mamy w sumie kontrolę dwóch zawodników gotowych na bliskim dystansie w razie co, więc S. No i pięknie. Zobaczmy, co robi tutaj GL. Gamer Legion bierze sobie młodziaków, takie talenty jak m.in. Andu, takie talenty jak m.in. Flamus. A potem patrzysz na ence i oni biorą pod jego, ty. No, no musiałem to powiedzieć, nie? <laughs> Dobra, mamy po mapie, mamy zwycięstwo. 13-8. Tam nastroje przed mapą, którą chyba wszyscy kochamy. Przed mapą Dust 2. Flames zaczyna od dwóch eliminacji. No i teraz Finnegan jeszcze odpowiada, także sytuacja dosyć dobra dla GL. Jednocześnie Volt wycofuje się z dolnego trupa, chociaż ta kwestia timingu. A teraz na całe szczęście nie padł. Uhuhu! Zwycięstwa pistoletówki, można myśleć nad odjechaniem z wynikiem. Szkoda, że 4 na 2 dali zaplantować bombę, nie? No ale ostatecznie bardzo łatwiutko tutaj punkt wpada na konto naszego zespołu. Tutaj co? On Snax sobie czyści małolatów. No i proszę bardzo, Janusz. W ogóle co sądzicie o braku kwalifikacji do Majora aktualnego? Według was na plus czy na minus? Teraz Ksielo łapie Andu, dosyć szybko zdobyta eliminacja. Slętnie zdobywa jednak kontry.
No i teraz pach, Flames, <laughs> no ale to jest petarda. No to jest gościu, nie? To jest pan Flames w tym meczu. I teraz powolutko podejście. No ale Flames tu Sigma kontroluje. Kontroluje tutaj wszystko na bombsite A. Trzyma tutaj okolice galerii, ale on jest coś mocno niecelny dzisiaj, Slend. Nie trafia zbytnio tych strzałów. Ty no Slend, to trafisz to dzisiaj w końcu, czy nie? Dziękuję bardzo. No ale finalnie mamy 1 na 1. Finalnie mamy 1 na 1. 35 HP u zawodnika ekipy CT. I tutaj jest rura w ogóle od długiej, bardzo daleka obiegówka. Tutaj trzeba na pełnej lecieć, żeby w ogóle zdobyć eliminację. No i frag jest, ale nie będzie czasu. Dobra, zobaczmy, co robi Snax. Patrzcie tutaj, jaki tutaj geniusz CS-a. Dorzucony smoke. Łatwiutko. No i teraz wódz celowany, tym razem nie z okolic bombsite'u B, gdzie tam gdzieś z okolic dolnego trupa, tylko tym razem z samochodu. Na długą. O, taki timing w ogóle. Ojej, oj. Ojej, oj. No ale jak widać, Palak działa na korzyść Snaxa. No. Ten aim coś nie wchodzi aktualnie, ale zobaczcie, no jest dzik. No popatrzcie, to jest Snax, nie? No i łatwiutko! No dobra, jednak nie tak łatwiutko. Oj, panowie, sprawdzamy. Oj, oj, oj. Oj, maszyna ruszyła u Volta. Dobrze. On już wie. Flamus to jest szef, nie? Ale nie na tyle duży, żeby ugrać taką rundę. Szkoda, że... No i dwóch zawodników na full, ale zobaczmy, gdzie jest Teneri. No chłop ma taką pozycję. Może te dwa fragi. Może nie chciałem powiedzieć, że to była formalność, ale... Na początku wierzyłem w to, że będzie kierownica, nie? Ale ogarnął jednak scenerię. Dał sobie radę. No i zostaje Snax, ale ten raczej się nie kwapi do sprawdzenia za bardzo tej pozycji. Oj, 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 oj!
Trochę się tu nie zgrali za bardzo z tymi ani flashami, ani smokami. Ogólnie easy sobie za WP tak klika tak o, nie? Chłopco po Ace'a leci, ty. No o! Volt się teraz zdenerwował. 2 na 2 w sumie, paka na długiej. No i Volt teraz bardzo ładny strzał prosto w głowę rywala. No. No i Volt tą rundę wygrał, to były chyba 4 fragi od Volta, dokładnie tak. No i zobaczcie, ty, Slend nagle otwiera nam znowu rundę. I w sumie B jest clear. Kwestia jeszcze dupnąć tego, dobrze. To jest runda Slenda. Bardzo ładnie gra teraz snajper. Uuu, w ogóle myślałem, że to weszło, ty. Ale ładna gierka od Slenda. No i Finnegan jedzie, ale no mam wrażenie, że Snax czuje przeciwnika. On wąchał i wywąchał nam Finnegana. Jednocześnie teraz strzela Volt, strzela heada. Volcik bardzo dobry i bardzo ważny strzał z tej snajperki. Teraz jednocześnie nie widział, widział. Ale granat zrobił robotę. No byle Selter teraz nie zrobił jeszcze jakichś fragów. I będzie tak naprawdę baja, nie? Tak, Ksielo. Pikuje, Slend coś niecelnie akurat z tej AWP. Paka w najgorszym możliwym miejscu, a Flames indywidualnie pikuje i zostaje Snax, ale Janusz. Tutaj dobrze się wychylić. No. Dobrze, Flames, jest eliminacja. Fleszyki. Ogólnie podwójna ustawka przy oknie jest tak naprawdę i no przez to nie została dokładnie sprawdzona pozycja. No ale B zostało przejęte. Wow! <laughs> Ale ubezpieczył! Ale jaja ty! GL taką rundę wygrywa. Goście są już na blisko. Oj. Dobra, Slend jest odpowiedź, ale teraz ten granat poleci. Dobra, to jest chyba do 11.
Chociaż może Flamus jeszcze coś tutaj zrobi. No to jest ryzyko takie, że jest def na raz, nie? I on raczej nie piknie. No właśnie. To jest koniec. To jest koniec, widzowie, tej mapy. No, ładnie, ładnie. No to oglądam G2, komentując Gamer Legion. Oglądam, no. Tu mam na monitorze G2. Wyobrażam sobie, że Niko to snax i wiesz, komentuję to w ten sposób, nie? Czy komentuję? No to dzisiaj może takie nie stricte komentowanie, ale tak jest. To Niko podchodzi. O, zobaczmy. Pa. A o której ten mecz jest? Ja jakby przyznam szczerze, jakby ja nie śledzę jakoś bardzo mocno, tak jak w sensie na przykład nie kastuję, no to robię inne rzeczy, nie? Raczej nie oglądam meczy tak na full fokusie. Ty. Więc mi się wydaje, że może być ciężko. Ale generalnie jaja by było, jakby bez HooXiego ogólnie na przykład turniej wygrali, nie? O, a tutaj rundę wygrywa GL. Wygląda to zbyt dobrze. I tutaj co? Mamy eliminację. No i od razu mamy cofę. A Easy zajmuje bombsite A w pojedynkę. Bez walki, bo tutaj nie ma za bardzo opcji w ogóle na odpowiedź. Teraz jeszcze jedzie Easy po kolejne eliminacje, ale snax odpowiada. No i proszę, Andu też jak widać ze skutecznym. Ale te Gunfight teraz sobie rundę strollowało. Goście tutaj mieli dużą przewagę wyposażenia. No taka jest prawda.
Ha, ha, ha! Rozbrojone! Dobra, tu goście raszują B, ty. Dobra, Andus raz, Andu dwa. Fold 3. Maszyna ruszyła! Mamy! Dobra, jedziemy. Dobra, czaty, kto wygra? Gun 5 czy GL? Dawajcie typy na czacie, ciekawy jestem opinii. Jak to wygląda tak po pierwszej części. O, tutaj easy. Przeciągnął nam tą serię strzałów. Został Flamus, ale ostatecznie mamy 3 versus 1. Podniesionej rotacja pod B nam się szykuje. O, mądrze to robi snax, bo teoretycznie będzie miał free planta. Jezu, jakie 500 IQ! <laughs> Patrzcie, co robi Janusz! Jezu, jak bambiki ograne teraz. Pięknie. Tylko żeby teraz się udało zdobyć jeszcze rundę, to już w ogóle to będzie klacz Mistrzostwo Świata. Chociaż ci już słyszą, co się mniej więcej dzieje. Okej. Tak dobrze to wyglądało. Nawet by mnie nie zdziwiło, jakby goście nie retake'owali w tej sytuacji. Aha, on Palaka rzucił na wyjście. Co jest? Jezu, no ale mamy Snaksiucha. Pięknie. To tu jest w ogóle zamieszanie. Goście jeszcze wchodzą, ale no mimo wszystko wygrywamy rundę. Mimo wszystko wygrywamy po raz siódmy. Selter z boosta jeszcze łapie nam Flamusa, także no jeden z ważniejszych zawodników tak naprawdę formacji Gamer Legion został już wyeliminowany. Ajajajajaj! Ando miał dobry moment na wychylenie, nie? A to nie są zbyt dobre informacje, nie? Dobrze jednak, jest bomba, jest pierwsza luta. Tutaj jednak wjeżdżają na plecy przeciwnicy. O. Flames raz, Flames dwa. Jeszcze nie sprawdzono w ogóle ninja. Raczej to mamy. Snax nawet nie zdradzał pozycji. Wydaje się właśnie, że na spokojnie.
O. Ale zrobił magika. O, oj, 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 oj! Ależ tutaj się wydarzyły cuda na kiju. Jeżeli nie wygra Volt Clutcha 1 vs 3, to będziemy mieli kolejny remis w tym meczu. Niesamowite. Niesamowite. No nie, no widzicie, co gdzie ten chłop stoi? Ja pierdziula. No trzymajcie mnie, nie? Dobra, Andu się chyba zdenerwował. Oj, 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 jaka sielanka! Dobra, Janusz odpowiada. To jeszcze nadzieja jest. No, dawaj, snax.